No i witam, kochani, w drugim odcinku pesowych rozmów przy piwku. Jak żeby inaczej, proszę bardzo, jest piwko, są ze mną goście. Jest
Witajcie.
z Düsseldorfu, z Niemiec, cześć Chris.
Siemano, cześć.
Już piwko pokazałeś, także wiemy, że masz. Kuba tak samo, cześć Kuba. Kuba z Bydgoszczy, piwko jest?
Hej, witajcie.
Jest piwko. No i jest bez obrazu, ale obecny z nami Michał. Nieświeć, cześć Nieświeć.
Cześć, witam. Sorry, że bez obrazu, ale no, sprawy techniczne wzięły górę.
Słuchajcie, chciałbym dzisiaj szybko omówić tą kolejkę, która jest za nami. Chodzi o ligę EPL 10 na 10. No i jesteśmy tutaj właśnie z Chrisem, kapitanem ProEvo, które zmierzyło się z nami właśnie w drugiej kolejce. No i jak tam, Chris, nastroje po meczu z nami?
Muszę powiedzieć, że nie myśleliśmy, że aż tak silnie będziecie grać, nie? Pamiętamy was z towarzyskiego meczu i całkiem inaczej nastawieni byliśmy. A wy to też całkiem inaczej się przygotowaliście do tego, też treningi mieliście, jak słyszałem i tak dalej, ale co do czego mega zagraliście i słabszą drużyną byliśmy w tych dwóch meczach.
Mówisz o sparingu, który pokonaliście nas 7-0, nie?
Dokładnie, no i przez to właśnie myśleliśmy sobie, łatwe podejście mieliśmy do meczu ligowego, nie? Ale jednak tak nie było, nie?
Aha.
No.
Zasłona dymna to była taki kamuflaż trochę, wiesz?
<laughs>
Do tego jeszcze muszę powiedzieć, że cały skład nie grał. Nie chcę się w żadnym przypadku bronić albo coś, ale dużo ludzi, których miało też za granicę zagrać, to niestety nie mieli czasu na ten mecz.
No właśnie na papierze wasz zespół wyglądał troszkę gorzej niż jakby była pierwsza jedenastka pełna, znaczy dziesiątka gotowa, nie? Trochę brakowało tam, ataku szczególnie chyba, nie?
Ogólnie nie tylko atak. W obronie brakowało i w ataku najwięcej.
Mhm. Dobra, no i jakbyś ocenił w sumie ten pierwszy mecz, no to ten remis 2-2, ale tak chyba mogę być nieskromny delikatnie ze wskazaniem na nas, nie? Bo te 2-1 w końcówce wyszarpane na 2-2.
Tak. Tak,
Taki mecz myślę dobry.
ogólnie, że 2-2 w ogóle, że wyszło, to ogromny fart dla nas był, bo jeszcze karnego nie strzeliliście, nie? To chyba było w pierwszym...
Nie, to wy mieliście karnego.
A, sorki, to inny mecz był właśnie. Ale co do czego właśnie 2-2 to już dla nas bardzo dużo było.
No ale drugi mecz już tak zagraliśmy w 20 minut, 3-0 się udało strzelić. I powiem ci szczerze i tobie, Kuba, że nie wiem, czy oglądałeś, może coś widziałeś z tego meczu naszego.
Tak, co nieco widziałem, no.
Okej. To powiem wam szczerze, że tak właśnie jak zagraliśmy z wami te pierwsze 30 minut, to jest to, co byśmy chcieli grać zawsze, nie? Że rozpoczyna się mecz i jak najszybciej trzeba strzelić te bramki, bo to bardzo pomaga, nie? No dobra, a właśnie Kuba, jak coś widziałeś, to co widziałeś? Skrót, czy może oglądałeś na żywo cokolwiek?
Na żywo tak partiami troszeczkę sobie przyglądałem.
Mhm.
Fajne jest to, że w ogóle próbujecie, jest 10 zawodników, a wygracie sobie, piłeczka chodzi i to jest najważniejsze, to mi się podoba. Teraz przy budującym się projekcie też będziemy się starali, żeby to wyglądało jakoś fajnie, miało ręce i nogi i zobaczymy, jak to będzie, ale do poziomu takiego tutaj pierwszej trójki, która jest na ten moment w tabelce, no to myślę, że to jest kawałek drogi.
No właśnie, o tym o Zawiszy jeszcze porozmawiamy i o tej tabeli zaraz sobie włączymy. A jeszcze mam pytanie, Chris, takie do ciebie, bo wszystkich ciekawi, jak wy się dogadujecie w tym zespole? Bo u nas jak gadamy przy tych meczach, no to wiadomo, wszyscy po polsku i tam idą komendy, a u was jak to jest?
U nas ogólnie po angielsku rozmawiamy. Większość z Polaków właśnie po angielsku mówi i jeden lepiej, jeden gorzej, ale wszyscy się rozumieją.
Okej.
Tak samo ci zagraniczni.
Mhm.
Jeden jest Grek na przykład, on bardzo dobrze po angielsku mówi, jeden na przykład ze Serbii, to tak samo bardzo dobrze po angielsku mówi, tak się porozumiemy, nie?
Mhm. Okej, dobra, to może odpalmy sobie teraz tabelę, Niedźwiedź też sobie włączy.
Mhm.
I słuchajcie, no mamy taką sytuację, że na pierwszym miejscu mamy Widzew, tak? Nowa sekcja Red Wolves. Graliśmy z nimi pierwszą kolejkę. No i troszkę żałujemy, że to była pierwsza kolejka, bo wiecie, jak się skończyło, tylko jeden punkt w meczu. No i na drugim miejscu, no tak, właśnie o to chodzi, że nie chcę tutaj nic mówić o zgraniu i tak dalej, że nam zabrakło, ale no chyba przyznacie, że mega jest ważne zgranie w tym trybie, bo to jest zupełnie co innego, nie?
Pierwsze koty za płoty.
Mówisz teraz o Widzewie?
O zgraniu.
Nie, mówię o zgraniu ogólnym, że w tym trybie zupełnie jest to no, potrzebne bardzo, tak? To zgranie ze sobą.
Aha, tak.
No i mamy Widzew na pierwszym miejscu, potem Futbalista po 10 punktów, tak?
Mhm.
I chyba oni grają teraz, dobrze mówię, Niedźwiedź, oni chyba teraz grają ze sobą kolejkę.
Chyba tak, chyba tak. A Futbolista teraz grał z wychowanymi i to też bardzo ciekawy mecz, bo nie wiem, czy mieliście okazję oglądać, bo e-futbolista wrócił z 3-0 na 3-3, więc no tak, w końcówce 3-0 przegrywali, 3-3 się skończyło, więc pełen emocji mecz, no można powiedzieć na szczycie.
Mhm. W końcówce chyba.
Także bardzo fajnie się ta liga układa, że w ogóle te mecze się bardzo fajnie ogląda, bo nie wiem jak wy, ale ja to myślę, że generalnie atrakcyjność tych meczy, nawet padają takie głosy od ludzi związanych ze środowiskiem FIFA, że PES jest dużo bardziej atrakcyjny do oglądania niż FIFA. Nie wiem, czy ja to słyszę takie głosy, no tak, no dla ciebie, dla Chrisa, dla wszystkich, natomiast dla takich ludzi, którzy no, stoją z boku i patrzą na to jak na biznes albo jak na możliwość wypromowania społeczności, czy też ogólnie swoich kanałów, no to nie musi być tak oczywiste jak dla nas takich starych wyjadaczy, bo wszyscy we czterech no,
No dla mnie to jest oczywistością.
Mhm.
jesteśmy graczami od lat grającymi w PESA. Natomiast no, cieszy mnie coś takiego, że koleś, który ogląda FIFA tylko i wyłącznie, no to po obejrzeniu kilku meczy w PESA on mówi, że tutaj jest na czym oko zawiesić, więc no to jest naprawdę...
Znaczy, no tak jak Filip komentował u nas, to się cieszył, pierwszy raz to robił, bo to jest bardzo dynamiczne, nie? Nie wiem, jak tam, Chris, to oceniasz jako już zawodnik, że dużo się dzieje, trzeba szybko myśleć, nie? I akcja za akcję idzie.
Dokładnie, dokładnie. Jeśli na przykład się porówna PESA do, jeszcze chciałem powrócić do tematu z FIFA, to graficznie to FIFA dla mnie jest bez szans, nie? Oni bardziej dla mnie wyglądają jak takie, nie wiem, jak jakieś świeczki <laughs> wyglądają. PES jest naprawdę graficznie super. Naprawdę bardzo fajnie wygląda.
No myślę, że właśnie dla nas starych, starych graczy, bo Kuba chyba ty też już jesteś, tak, można ci tak określić, starym graczem PESA.
Tak, już lata, lata gram.
Bo tak w ogóle, Kuba, od której części grasz w PESA?
Ja mniej więcej tak zacząłem od około PSA 10 chyba. Także to z 10, 9 lat, coś takiego będzie.
Mhm.
Więc to nie są jakieś ISS Pro i tak dalej, jak to tutaj wiele ludzi wymienia.
Mhm.
A ja wcześniejszymi laty grałem w FIFA po prostu, kiedy byłem młodszym jeszcze chłopakiem i tak dalej. Ale z czasem to tak się zmieniło. Tutaj też kolega w zasadzie mnie przekierował i nie żałuję. Jest fajnie, jest fajne środowisko.
Mhm.
Fajnie się gra. Gra jest zgoła inna od FIFA, ale nie sądzę, żeby była gameplayowo gorsza. Niestety no, faktem jest to, że może nie ma tyle do porobienia, nie ma tyle tego kontentu dodatkowego, aczkolwiek dla takiego gracza, który wchodzi po to, żeby porywalizować z innymi czysto, to jest bardzo fajny temat.
No i wracając jeszcze do...
Ale tak w ogóle...
No, mów, Niedźwiedź.
No, proszę.
No chciałem tylko powiedzieć, że ta liga jest o tyle fajna, że my, starzy gracze, powiedzmy, mają teraz nową jakby motywację i jara nas ten tryb z tego względu, że już jest czymś zupełnie innym.
Tak.
I właśnie tutaj nie wiem, jak myślisz, Chris, czy ta scena jeszcze pójdzie do przodu, bo już słyszymy, że inne zespoły się włączają i tak dalej, że właśnie tutaj Kuba zaraz będzie poproszony o komentarz ze strony bydgoskiej. Mam wrażenie, że to pierwszy sezon na 8 drużyn to jest tylko, wiesz, na sekundę, nie? Tak naprawdę.
Mi się wydaje, że to dopiero początek jest, bo 10 na 10 ogólnie tak popularne się zrobiło, tak samo w innych krajach, w Polsce dopiero się to zaczęło i myślę, że będą 3-4 ligi. Już może na druga liga może w następny sezon już.
Mhm.
Możliwość jest.
Okej, no właśnie. Okej.
Czekaj, czekaj. Jeżeli organizacja się polepszy i trochę do przodu pójdzie od EPL, to myślę, że mają naprawdę szansę wielką.
Mhm.
A właśnie, jak tak mówisz o organizacji,
Dobra, słuchajcie, no dawaj, bo znowu ci przerwę.
to twoim zdaniem, tak na zakończenie, bo już chyba ziomek chciał przechodzić do następnej serii pytań.
No, chciałbym w końcu wrócić do tej tabeli.
Tak, to zanim wrócimy do tabeli, jakbyś tak mógł spuentować, jeżeli chodzi o tą organizację, to twoim zdaniem jakie takie elementy powinny zostać wprowadzone, żeby popchnąć poziom wyżej tą ligę?
Ja ci powiem z własnego doświadczenia, też stronkę prowadzę, 1 na 1 to jest, ale to jest bardzo podobne na przykład. My też, wy tak samo w KR na przykład gracie, widzicie na przykład tą różnicę. Ja bym tam wsadził po pierwsze stronkę, żeby każdy mógł sobie wejść, oglądnąć, żeby widział, z kim musi grać, kto jest królem strzelców, asyści, takie rzeczy na przykład, nie?
Mhm.
Żeby była lepsza komunikacja, o wiele, dokładnie, o wiele lepsza, żeby komunikacja lepsza była, żeby ludzie nie musieli jakieś przez Facebooka pisać i tak dalej, nie?
Statystyk więcej.
I to bym wszystko zmienił właśnie. Ale
No to może być jakaś podpowiedź dla organizatorów.
no to jedynie podpowiedź, bo oni dopiero zaczęli i no, ile doświadczenia tam mają, to ja nie wiem, ale myślę, że w dobrą stronę idą.
Dobra, słuchajcie, tak szybko jeszcze chciałem tą tabelę omówić, bo tak jak mówiłem, Widzew, Red Wolves i Futbolista teraz będą mieli mecz, to będzie mecz na szczycie, po 10 punktów mają obie drużyny. Pro Evo ma 7, także Chris, jesteście na czwartym miejscu. Z kim gracie teraz? Z Zygmą chyba, tak?
Ostatnim miejscem Zygma Esport.
Mhm, okej. Nieumówiony jeszcze jest, tak? Termin, z tego co wiem.
Terminu jeszcze nie ma, ale
Ale pewnie na dniach się dogadacie jakoś.
dokładnie. Następne dni.
Okej, no. Mhm. No i my z Nieświeć gramy z Gaz robi Gaz, tak? Z chłopakami tam.
Z przedostatnim.
Tak, nie świeć?
Tak jest, zgadza się.
Gaz robi gaz?
Tak, zgadza się. W niedzielę gramy o 21.
No, na niedzielę, tak? Niedziela o której? O 21 niedziela.
21.
Będziemy grali, na pewno to będziemy, tak, nagłaśniać to będziemy pewnie.
Przyszła niedziela.
To jest który?
To nie tak, że
Nie pamiętasz?
no zarówno za tydzień to nie tak, że kończymy streama, siadamy, odpalamy i gramy, tylko 7 dni mamy.
Dobra, w niedzielę, okej. Dobra, jeszcze tak, Chris, chciałem ciebie zapytać właśnie, bo ty masz doświadczenie na scenie PESA w organizacji, bo masz swoją stronę proevo-cup, chyba każdy wie, co to jest. Wszyscy wiedzą, że dajesz nagrody ludziom. Chyba wykładasz własne pieniądze, tak? Żeby coś tam można było zarobić u ciebie w turniejach.
Sponsoring z miasta.
Sponsoring z miasta? <laughs> Jak to jest, powiedz?
Jak to się zaczęło w ogóle, tak?
Sponsora nie ma, żadnego i też żadnego nie szukałem.
Mhm.
Początek zaczęło się od tego w roku 2014. Bardzo dobrze mi szło w PESie i chciałem turnieje robić, ale rzadko ludzie czasu mieli i lub nie chcieli, lub nie mieli czasu i tak dalej. I wziąłem się za stronkę, robiłem. Tragicznie ona wyglądała, ale ludzie wiedzieli, o co chodzi. I powoli, powoli, powoli się bardziej znana robiła, ale system jeszcze musiał wejść i dwie rzeczy właśnie były, które pomogły, powodzenie mi dały, tak powiem. Po pierwsze to było to, że check-in wstawiłem, że ludzie punktualnie dawali check-in, kiedy że będą na turniej, a po drugie i największe to nagrody właśnie. I jeden usłyszał, mówi, dawaj, zagraj w turnieju, tam nagrody są i tak dalej i tak od ucha do ucha właśnie dalej poszło.
Mhm.
I aż potem tacy gracze weszli jak Kepa, Henk ten Hag i wiecie ogólnie, jest tam.
A jak ci się udało ogólnie ogarnąć tych graczy z zagranicy? No świetnych graczy z zagranicy, no Kepa, no przecież to jest chyba dwukrotny uczestnik Mistrzostw Świata, więc i nie tylko on z takiej ścisłej czołówki światowej tam gra.
Udało się przez to, że przez Coizinho. Bo Coizinho, on był jeden z pierwszych graczy.
Mhm.
Znałem też w rankingu tabeli właśnie PESA widziałem zawsze tam. Jego tak nie znałem za dobrze, ale potem myślałem, widziałem go w tabeli i tak dalej i przez niego właściwie tam inni wpadli i inni kozacy na przykład to mieli też jakiś tam dobrych przyjaciół i tak od ucha do ucha, jak mówię właśnie, wszystko weszło. Jedyne zawsze celowałem na to, żeby Etorito przyszedł. Etorito i Usmakabyle i nie udało się. Nigdy nie pisałem do nich jeszcze ani nic, ale myślałem, że sami wejdą, ale jeszcze tego celu jeszcze nie osiągnąłem.
No musiałbyś ze
Ale
<laughs>
2-0 chyba jeszcze dopisać do tych nagród, żeby skusić.
<laughs>
<laughs>
Tak, właśnie.
nie, jeżeli Etorito by weszedł, to myślę, że jeszcze więcej ludzi by grało.
No to na pewno, z całą pewnością.
Jak nie ma dobrego czeku, to nie wejdą.
A ile osób, powiedz mi, miałeś najwięcej na turnieju?
A to był moment, to był w tym sezonie całkiem pierwszy turniej. Mieliśmy prawie 100. Prawie 100.
Mhm.
96, 97, jakoś tak to było.
No i co? I powiedz mi, jak dalej będziesz to organizował? Masz moc, żeby to dalej robić? Masz tyle pieniędzy, żeby ludziom płacić? I jakie widzisz plany, znaczy możliwości rozwoju w tym? Czy coś jeszcze będziesz dokładał do tej ligi? Może jakieś inne tryby?
Z nagrodami nawet całkiem na odwrót. Myślę jeszcze, że jeszcze więcej dojdzie. System się troszeczkę jeszcze zmieni. Nie w tym sezonie, nie w tej części PESA, ale w następnej. Zobaczymy, jak oni Teamplay Lobby 10 na 10 zmienią, czy oni to polepszą, jak to będzie, bo planuję tak samo 10 na 10 zrobić. To już większe turnieje, ligę i takie rzeczy, ale troszeczkę inne niż te, co znamy, żeby odróżnić się od innych, nie?
Mhm.
Jak to już
Czyli będziesz rozwijał dalej proevo-cup.
Tak, dokładnie.
Tak.
Co dokładnie, to jeszcze nie będę dokładnie teraz jeszcze mówił, ale dużo zmian jeszcze będzie.
To super.
Okej. Dobra.
Trzymamy kciuki chyba za ten projekt.
Trzymamy kciuki, bo robisz naprawdę fajną robotę i myślę, że każdy w piątek o 20, kto wie, to jak może, to tylko się zjawi wtedy. Dobra, lecimy do Kuby. Kuba, tak na szybko jeszcze twoja sylwetka na scenie PESA, bo trochę tam już grasz chyba, tak? W PESA.
Tak, troszeczkę już w tym siedzę. Pierwsze takie w zasadzie większe osiągnięcia zaczęły się pojawiać w PESie 15 i w sumie uważam, że to był mój właśnie sezon najlepszy.
Mhm.
Nie osiągnąłem nic specjalnego, aczkolwiek miałem wielką łatwość wtedy w wygrywaniu i to był taki rok, kiedy miałem czas na to wszystko i to było to.
Mhm.
Wygrywałem różne ligi offline'owe, jeden sezon, drugi. Z łatwością wszedłem na Mistrzostwa Polski. Od razu przy drugiej próbie. W pierwszej potknąłem się z Kasym, 3-2 w finale, to pamiętam, ale w drugiej próbie już gładziutko. I to był ten rok. A później to tak na spokojnie, na spokojnie. W 17 udało mi się na skalę krajową tutaj ugrać podium, zabrać mi SMS. No a dalej to już tak powoli, to wszystko powoli. Tyle, ile czas pozwolił, tak zawsze się gra, ale jakiś poziom zawsze jest zachowany. To muszę powiedzieć nieskromnie. <laughs>
Okej. Dobra. I nagle się pojawia temat Zawiszy, bo to tak naprawdę tu jesteś tutaj dzisiaj z nami gościem, żeby opowiedzieć o tej sytuacji. Jest to ciekawe, bo kolejny klub po Widzewie zaczyna się interesować, nie wiem, czy PES-em, czy ligą 10 na 10. W każdym razie, gdybyś mógł trochę zdradzić kulis tego zainteresowania i jak to, bo wiemy, że w tym sezonie nie wystartujecie, ale jak to będzie wyglądało w przyszłości, bo wiemy, że jesteś kapitanem, będziesz odpowiedzialny za skład, tak?
I powiedz tutaj, jak to wygląda ze strony właśnie Zetki.
Tak. No na ten moment wiadomo, no Widzew wystawił swój skład i tak dalej, ale tu jeszcze nie można się do nich porównywać, też klub jest w odbudowie, wszystko jest w odbudowie, aczkolwiek powstała sekcja e-sportowa na gdzieś w połowie.
I bardzo prężnie działa ta Zawisza e-sport, nie? Generalnie.
Tak.
Niby niska liga, ale tutaj e-sport mocno stawiają na e-sport.
E-sport stoi mocno. Myślę, że kwestią tu jest naprawdę dobry menadżer, który organizuje tematy. W zasadzie e-sport Zawiszy pojawił się w połowie grudnia. Sekcje są piłkarskie, jak FIFA, jest Counter-Strike, są rajdy samochodowe, także zaczyna się pojawiać tego coraz więcej. A w zasadzie ja z PS-em sam się zgłosiłem po prostu. Podsunąłem taką myśl, że może Pro Evolution by się pokazało troszeczkę na scenie w Bydgoszczy. I z racji tego, że jestem też tutaj z Bydgoszczy, jestem bydgoszczaninem, propozycja została zaakceptowana i tak to wyszło, się spiknęliśmy po prostu. Zostałem pierwszym w zasadzie oficjalnym reprezentantem Zawiszy. No i co? I czekam na jakieś lanowe turnieje, czekam, żeby coś pograć, bo z wiadomych powodów na razie wszystko jest utrudnione. Całą Europę zawładnął ostatnimi czasy jeden temat i w sumie na razie to tak delikatnie, delikatnie się rozwija.
Mhm.
No ale pojawia się też online'owo sekcja 10 na 10.
No właśnie, i będziecie ruszać, tak?
Niestety
W nowym sezonie, za co jesteście.
troszeczkę za późno tutaj wyniknęła ta inicjatywa, bo też wyszło małe zamieszanie. No ale trudno, od przyszłego sezonu mam nadzieję, że już ruszymy i zbieram w tej chwili chłopaków, buduję skład, zobaczymy jak to będzie.
Czyli możemy śmiało powiedzieć, że masz tą, że teraz organizujesz, że mogą się zgłaszać do ciebie ludzie?
Tak. Wyszedł oficjalny komunikat na stronie Bydgoskiego Zawiszy esportowego odnośnie rekrutacji do drużyny. Kilkadziesiąt osób się zgłosiło. Będziemy grać, patrzeć co i jak i zobaczymy, co tam zlepimy.
Jak złożycie już jakąś, jak zlepicie już jakąś dziesiątkę, bo to w sumie 10 na 10, nie 11 na 11 się gra, bo chyba FIFA się gra 11 na 11,
Tak, w FIFA nawet bramkarzem sterują, bo chłopacy w FIFA grają 11 na 11. Też ładnie im idzie, grają w międzynarodowej lidze.
to
Myślę, że sekcja tutaj nasza fajnie, fajnie, fajnie się to rozwija.
myślę, że tak oficjalnie możemy się zaoferować na jakiś sparring, taki nieoficjalny oczywiście, jak chcecie przetestować się na tle jakiejś w miarę ekipy zgranej, no bo jednak gramy te kilka tygodni ze sobą, no to
Bardzo chętnie. To jak najbardziej oczywiście, tylko tutaj Jutro pierwsze takie treningi się odbędą. Chłopaków zgłosiło się naprawdę sporo. No większość jest po prostu jeszcze tak delikatnie poza taką rozgrywką, nigdy nie miała z nią do czynienia, ale jakoś to będzie.
A jak to wygląda?
Poskładamy, zobaczymy.
Czy to są osoby z Bydgoszczy przede wszystkim, czy tylko ty i Bumeru chyba, który też jest z Bydgoszczy, czy nie?
Wiesz co? Tak, Pumeru też jest z Bydgoszczy.
Czy to...
Pumeru ma za zadanie tutaj pomagać w organizacji takich tematów eventowych, organizacyjnych, zbieranie informacji i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek typowo zawodnikiem nie jest.
Mhm. A jeśli chodzi o zawodników, to zbieracie głównie tam z Kujawsko-Pomorskiego, czy...
A co do zawodników właśnie, wracając, to nawet się zdziwiłem, bo nie jeden, nie dwóch okazało się być po prostu tutaj, z Bydgoszczy. Także kilku chłopaków może się okazać graczami z regionu, a co dalej z tego wyjdzie, no to dopiero się okaże wszystko.
Fajnie.
Okej, no to życzymy ci powodzenia w tej składance właśnie na przyszłość. Chris, do ciebie jeszcze na koniec, czy będzie komentarz u was? No jak będziecie grali teraz? Będziecie robić jeszcze transmisję live z komentarzem?
Tak, jesteśmy właśnie w trakcie testów. Nasz obrońca Cartelo.pl, on właśnie wziął sobie teraz trochę czasu, żeby popróbować i właśnie w tym meczu on zaczął testować, jak z wami graliśmy, nie? My dokładnie widzieliśmy, że więcej widzów będziecie mieli na swoim kanale, to on właśnie to właśnie w tym czasie wypróbował i no i będzie komentarz.
Mhm, bo czego pytam? Bo wydaje mi się, że ten komentarz robi robotę. No, czekali tutaj ludzie godzinę, tak, na nas, aż w końcu się uda nam połączyć i Filip odwalił taką robotę, że ciągle tam było, patrzyliśmy, śledziliśmy, ile osób jest, no to 80 osób ciągle czekało praktycznie, nie, na mecz, więc tutaj jakby wskazówka, że ten komentator jednak robi robotę, bo tak też by każdy poszedł sobie gdzie indziej, nie?
<laughs> Ładnie. No to komentarz jest, właściwy komentarz jest ważny, nie?
No.
Tak, właśnie tutaj jakby Kuba dla ciebie też propozycja, żebyś po pierwsze, wydaje mi się, że stroje, nie? To co już tam rozmawialiśmy i ci wysyłałem, żebyście swoje stroje wgrali do PESA, swoje logo.
Tak. Tu będzie jakaś delikatna modyfikacja, żeby to się faktycznie zagrało.
Tak, i Chris, tobie też byśmy sugerowali, wydaje nam się, że to jest dobre, jakby każdy zespół miał swoje stroje, nie? W PESie i swoje logo i żeby to było na transmisji.
No całkiem
No, plus osoba, która ogarnie transmisję i myślę, że żeby, bo tak naprawdę nie oszukujmy się, te 10 na 10 w tym momencie robią gracze, nie? My robimy całą otoczkę, robimy cały
dokładnie.
Tak, tylko i wyłącznie społeczeństwo to robi, nikt w to nie ingeruje.
tutaj całość. No właśnie. A póki nam się chce, to myślę, że trzeba tutaj działać jak najwięcej, nie? No dobra, panowie, zdrowia na koniec. Niedźwiedź, ty też masz piwo, wiemy, ale nie pokażesz. Dzięki za rozmowę.
No, ja już wypiłem dawno.
<laughs> Dzięki za rozmowę, zdrowia panowie, powodzenia w przyszłości i mam nadzieję, że będziemy śledzić swoje losy i że niebawem Zawisza zawita do tej ligi.
<laughs>
No, czego życzymy, tak?
Tak jest. Mamy taką nadzieję.
Dobra, trzymajcie się. Dzięki za dzisiaj. Pozdrowienia.